10 porad, jak przyspieszyć Twój komputer. Część dziewiąta. Sprawdź błędy na dysku. Z biegiem czasu w pamięci masowej mogą pojawiać się drobne błędy, które wpływają na szybkość działania komputera, powodują opóźnienia przy uruchamianiu lub zawieszanie się programów. Wbudowane narzędzie systemowe CHKDSK pomaga wykryć i zwalczyć te problemy. Kliknij Start i w oknie wyszukiwania wpisz CMD. Kliknij prawym przyciskiem myszy na wiersz poleceń i wybierz Uruchom jako administrator. W nowo otwartym oknie wpisz komendę chkdsk /f i wciśnij Enter. Gdy pojawi się pytanie o zaplanowanie sprawdzenia dysku przy następnym uruchomieniu, wpisz Y i zatwierdź Enterem. Uruchom ponownie komputer. Po restarcie system automatycznie przeskanuje dysk, wykryje i spróbuje naprawić błędy. Może to potrwać od kilku do kilkudziesięciu minut w zależności od wielkości dysku i ilości wykrytych błędów. Obserwuj Pokój Gracza HIRO, by poznać